Serdecznie z przecudownego wschodu słońca nad plażą Gandia. Z ciekawostek minęły wybory. O polityce nie będę mówił, ale ciekawostką jest to, że w tym roku druga połowa lipca było bardzo dużo pustych mieszkań, ponieważ ludzie woleli zostać w domach głosować, niż przyjechać na plażę. Dopiero na sierpień jest planowany prawdziwy nawał, ale to jeszcze zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Brak filmów o mieszkaniach to nadal, potwierdzam, jest brak mieszkań. To, co widzieliście ostatnio, to tylko te garaże. Pojawiły się mieszkania w Pego, nowe, po 50 tysięcy euro. Nie mogę się tam dostać, dopchać, że tylko jedna nietypowa agencja ma tam dojście. Ale jeżeli ktoś jest zainteresowany tanim mieszkaniem nowym w Pego, to proszę o kontakt na pedro68@tlen.pl. To jest jedyna taka atrakcja na dzisiaj. No i jak coś nowego jeszcze będzie bankowego, czy tutaj w Gandii, to dam znać. Zrobię jeszcze kilka filmów o wynajmach, bo na sierpień to prawie wszystkie mieszkania są już porezerwowane, a dostałem takich kilka mniej wyposażonych, ale śmiało można sobie przyjechać i na cały sierpień lub na pół sierpnia, lub jak ktoś coś planuje tam na tydzień minimum by się znalazło. Także też czekam na kontakt. Pozdrawiam, życzę miłego dnia. Wczoraj padł rekord temperaturowy lipca, 41 stopni. Był to najwyższy pomiar od czasów, jak są dokonywane pomiary, jeśli chodzi o ten region.